Zapraszam panów do siebie. Przed wyborem broni wyjaśnię zasady pojedynku. Stajecie do siebie plecami, robicie 10 kroków. Na mój znak, nie wcześniej, odwracacie się i strzelacie. Pojedynek trwa aż do skutku, to znaczy do zranienia lub... Tak. Jeżeli któryś z panów chciałby odstąpić od pojedynku, ma teraz ostatnią szansę. Tak myślałem. Proszę podejść do swoich sekundantów i przygotować broń. Nie zawadzi modlitwa. Być może ostatnia dla któregoś z panów. Panowie?
12 stycznia 1851 roku opinią publiczną Wielkopolski wstrząsnęła wiadomość o tragicznym w skutkach pojedynku dwóch uczniów gimnazjalnych, Kazimierza Brodnickiego i Anzelma Zienkiewicza. Doszło do niego przy drodze dębińskiej w Poznaniu. Chłopcy pokłócili się o siodło, a następnie ustalili warunki pojedynku na pistolety. Starcie okazało się mordercze. Po trzeciej wymianie strzałów Zienkiewicz został ciężko ranny. Zmarł nazajutrz około południa. Choć pojedynki były wówczas surowo zakazane, dość często okazywały się jedynym sposobem na rozstrzyganie sporów. Tym razem szczególnie jednak bulwersował wiek uczestników starcia. 12 stycznia 1390 roku pojawiła się pierwsza wzmianka o Wenecji, miejscowości w powiecie żnińskim. Znajduje się ona w tak zwanym dokumencie trzemeszeńskim. Wieś należała do rodu Nałęczów. Pierwotnie nosiła nazwę Mościska, którą Mikołaj Nałęcz zmienił na Wenecję po powrocie ze studiów, właśnie w tym włoskim mieście. Także z jego inicjatywy powstał tu zamek oraz kościół. Wenecja obecnie nie ma miejskich praw, kusi za to licznymi atrakcjami turystycznymi. 12 stycznia 1857 roku z inicjatywy doktora Kazimierza Szulca w stolicy Wielkopolski powołano do istnienia Towarzystwo Przyjaciół Nauk Poznańskie. Statut stowarzyszenia powstał niemal natychmiast. W czerwcu powołano zarząd, na czele którego formalnie stanął August Cieszkowski, a de facto Tytus Działyński. Najważniejszy był jednak cel główny organizacji sformułowany w statucie. Towarzystwo Przyjaciół Nauk Poznańskie ma na celu pielęgnowanie nauk i umiejętności w języku polskim. Instytucja chwalebnie funkcjonuje do dziś. Jego siedziba początkowo była w Bibliotece Raczyńskich, obecnie znajduje się w gmachu przy ulicy Seweryna Mielżyńskiego.
Tadeusz Kraszewski, powieściopisarz i dziennikarz, urodził się 12 stycznia 1903 roku w Kole. Związany był między innymi z Tęczą, Kurierem Poznańskim, a po II wojnie światowej z prasą katolicką. Pełnił też funkcję prezesa Poznańskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. Tadeusz Kraszewski spoczywa na cmentarzu Junikowskim. Kazimierz Józef Ulatowski był jednym z najznamienitszych wielkopolskich architektów pierwszej połowy ubiegłego stulecia. Rodem spod Wągrowca, absolwent poznańskiej marynarki, ukończył studia architektoniczne w Berlinie i Stuttgarcie. Postawił i przebudował szereg domów w różnych miastach Wielkopolski. Był także autorem planu ogólnego zagospodarowania miasta Leszna. Zmarł 12 stycznia 1975 roku w Poznaniu. Spoczywa na cmentarzu Jeżyckim przy ulicy Nowina.